Pierwszy plik jest gotowy, utworzymy następny element. Ponownie wybieramy część złożenie. Wprowadzamy nazwę i zatwierdzamy. Skorzystamy teraz ze szkicownika, aby utworzyć wybrane kształty. Po wybraniu funkcji szkic program potrzebuje wskazać płaszczyznę, na której będzie się on znajdował. Program przeszedł do szkicownika. Aby narysować zarys obiektu, skorzystamy z funkcji rysuj. Wstawia one kolejne punkty, pomiędzy którymi są tworzone linie. Wstawiając kolejne odcinki pionowo lub poziomo, program przyciąga nam kursor do charakterystycznych pozycji. Rysowanie można zakończyć przez domknięcie profilu lub odwołanie polecenia przez klawisz Escape. W następnym kroku zostanie utworzony wymiar liniowy. Polecenie szybki wymiar tworzy wymiary, rozpoznając w inteligentny sposób geometrię. W przypadku linii wystarczy ją wskazać i kliknąć drugi raz w miejscu, w którym ma być umieszczony wymiar. Wprowadzamy wartość 200 mm i zatwierdzamy. Długość linii się zmieniła. Następnym krokiem będzie dodanie wymiaru do górnej linii. Zamiast wprowadzonej na sztywno wartości można dodać odniesienie do innego wymiaru. Definiuje się to za pomocą pierwszej ikony obok pola tekstowego. Teraz trzeba wskazać wymiar, do którego chcemy się odnieść. Wymiar posiada teraz odniesienie do wskazanego wymiaru, a więc będzie miał dokładnie taką samą wartość. W kolejnym kroku wartość zostanie podzielona na dwa. Zostaną dodane kolejne wymiary. Gotowe wymiary można edytować, klikając prawym przyciskiem myszy i wybierając modyfikuj wartość lub przez podwójne kliknięcie lewym przyciskiem myszy. Zmiana wartości spowoduje również przeliczenie wymiaru górnego oznaczonego znaczkiem sumy, ponieważ zastosowano tam odniesienie do wymiaru. Funkcja badania statusu wiązań szkicu sprawdza, czy każda krzywa jest poprawnie zdefiniowana względem układów współrzędnych. Legenda po lewej stronie w sposób graficzny nam to pokazuje. Dodanie kolejnego wymiaru powoduje przedefiniowanie szkicu, oznacza to, że występuje za dużo zależności. Przedefiniowanie może wystąpić na przykład w momencie zamknięcia łańcucha wymiarowego. Wymiar w nawiasie jest wymiarem wynikowym i nie można zmieniać jego wartości. Jeśli jednak jest to potrzebne, można przełączyć inny wymiar na wymiar zależny, dzięki czemu będzie można uwolnić wymiar w nawiasie. Zależności przełącza się za pomocą funkcji przełącz odniesienie pod prawym przyciskiem myszy. Możliwość sterowania wymiarem po przełączeniu.
Geometrią zarządza się za pomocą wymiarów i wiązań. Wiązania są dodawane w sposób automatyczny w zależności od wstawianego kształtu, na przykład wiązania poziomości czy pionowości, jak zaznaczone wiązanie na ekranie. Dodanie kolejnego wymiaru czy wiązania, określające te same zależności, które wcześniej zostały zdefiniowane, doprowadzi do przedefiniowania szkicu, jak na przykładzie z ekranu, linia pionowa ma określone wiązanie pionowości. Dodanie wymiaru kątowego prowadzi do nadmiernej ilości zależności, linia nie może być jednocześnie pionowa i pochylona. Usunięcie wiązania pozwala na wprowadzenie wartości pochylenia kątowego bez przedefiniowania szkicu. Za pomocą funkcji status wiązań można sprawdzić, czy szkic jest w pełni zdefiniowany, kolorowa legenda podpowiada, jaki status ma daną geometrię. Wiązania można także dodawać z funkcji znajdujących się na pasku. W lewym górnym rogu znajduje się ikona wyjścia ze szkicu. Po jej wybraniu program wróci do środowiska 3D. Funkcja przez obrót pozwala utworzyć bryłę przez obrót wokół wskazanej osi. Operacja wymaga zaznaczenia profilu do obrócenia oraz osi obrotu. Oś można pokazać przez dodatkowe menu zaznaczania pod prawym przyciskiem myszy. Podgląd pozwala na ocenę tworzonej operacji. Funkcja zaokrąglenie dodaje zaokrąglenia na wskazanych krawędziach, łącząc stycznie powierzchnie należące do tej krawędzi. Możemy wskazać grupę krawędzi dla jednego wymiaru zaokrąglenia, który ustalamy na 10 mm. Następny krok to dodanie kolejnego szkicu na górnej ścianie modelu. Szkice mogą być wstane na dowolnych ścianach czy powierzchniach modelu, o ile są płaskie. Do utworzenia otworu wykorzystanie zostanie okrąg. Umieszczony zostanie w początku układu współrzędnych. Odniesienie zostanie wprowadzone jako średnica. Przed narysowaniem elipsy zostanie dodana oś dla pomocy w jej pozycjonowaniu. Wybrana została opcja osi pionowej, wstawiona w początku układu. Teraz można wstawić elipsę przez funkcję o tej samej nazwie. Elipsa zostaje wstawiona przez punkt środkowy na wcześniej wstawionej osi i narożnik. Następnie można określić jej szerokość i wysokość. Po wyjściu ze szkicu będzie można przejść do wyciągania naszkicowanych geometrii. W tym celu wracamy do środowiska 3D. Wyciągać można całe szkice, grupy krzywych lub pojedyncze krzywe. W celu wybrania krzywych należy zmienić filtry zaznaczania. Koniec wyciągnięcia można określić w sposób dynamiczny przez przeciągnięcie strzałki. Poglądowa geometria powinna znaleźć się poniżej części. W operacjach logicznych boola należy wybrać usunięcie materiału. Za pomocą środkowego przycisku myszy można wywołać ostatnio wykorzystaną operację. Odległość można określić również za pomocą dodatkowych opcji, tutaj na przykład do ściany bryły.
W kolejnym kroku zostanie powielona operacja, aby uzyskać wycięcia elipsą na całym obwodzie. Szyk cechy zostanie wybrany jako szyk kołowy. Po określeniu osi możemy przejść do wybrania ilości elementów. Aby nie określać dokładnej ilości elementów i kąta pomiędzy nimi, można zmienić rodzaj prowadzenia szyku. Po zmianie na odstęp, kąt jest wyliczany na podstawie ilości wycięć. Ustalona ilość elementów zostaje wycięta. Wskazane szkice w drzewie zostają ukryte. Możemy teraz zmienić kolor bryły. Jest to pomocne na przykład w budowie złożeń. W tym celu należy wybrać prawym przyciskiem myszy na bryłę i właściwości ściany. W sekcji kolor można wskazać dowolny kolor z palety. Kształt jest gotowy. Włączenie podglądu graficznego pozwala na wyświetlenie widoku pomocniczego po prawej stronie. Następny krok to utworzenie nowej części złożenia. Pozwoli to na utworzenie złożenia z wcześniej wykonanych kształtów. Zakładka Złożenie służy do zarządzania złożeniami. Budowę złożenia należy rozpocząć od wstawienia nowego komponentu. Wybrany zostanie kształt podstawy, w ustawieniach wskażemy nieruchomy kształt, aby komponent po wstawieniu nie przesuwał się w obszarze roboczym. Kształt zostanie wstawiony w początku układu współrzędnych względem układu, w którym był modelowany. Kolejny element to wstawienie misy. Ten element zostanie wstawiony z odznaczoną opcją nieruchomy komponent. Spowoduje to możliwość przesuwania pliku na ekranie. Wybieramy opcję dodawania wiązań między komponentami. Określają one wzajemne położenie i zależności między komponentami. Teraz zostaną powiązane ściany walców dla wyrównania koncentrycznego. Zmiana strony powoduje odwrócenie wektorów kierunkowych, a tym samym obrócenie komponentu. Zatwierdzenie powoduje dodanie wiązania i ponawia od razu funkcję. W kolejnym kroku zostaną do siebie wyrównane górna powierzchnia podstawy i dolna misy. Wiązanie, które zostanie wykorzystane, to wspólne, czyli wyrównanie obiektów tak, aby posiadały część wspólną. Możliwe jest dodanie odsunięcia, które pozwala na wprowadzenie odległości między obiektami. Komponent można chwycić przez przytrzymanie na nim lewego przycisku myszy i poruszyć. Będzie się ruszał w ograniczeniach, które zostały narzucone na niego przez dodanie wiązań. W złożeniu można sprawdzić przenikanie elementów. Służy do tego funkcja sprawdzenie przenikania. Po wyborze polecenia należy wskazać komponenty, które chcemy zbadać i wybrać sprawdź. Program pokaże na ekranie roboczym czerwone obszary przenikania oraz wyznaczy w oknie, które komponenty biorą w nim udział.
Złożeniem zarządzamy w menadżerze złożenia. Oznaczenia w nawiasie mówią nam o statusie komponentów. Znaczek F mówi o unieruchomieniu elementu. Klikając prawym przyciskiem myszy na komponent, można wybrać opcję włączenia możliwości przemieszczania komponentu. Znak minus przy drugim komponencie oznacza, że nie zostały mu odebrane wszystkie stopnie swobody. Podwójne kliknięcie na komponent powoduje przejście do jego części. Przejdziemy do podstawki, aby dodać promień do otworu w celu zlikwidowania przenikania się części. Program przeszedł z powrotem do części, pokazało się drzewo historii. Na ekranie widoczny jest drugi komponent w postaci ducha, nie ma on bezpośredniego wpływu na modelowanie. Zostanie on jednak wykorzystany, w tym celu musimy utworzyć odniesienie geometrii do tej części. Odniesiona zostanie cała bryła, wskazujemy ostatnią opcję oraz komponent. W drzewie pojawiła się operacja referencyjna odniesienia komponentu do tej części, mamy dostępną geometrię. W kolejnym kroku odejmiemy od siebie kształty, co pozwoli uzyskać zaokrąglenie. Posłuży nam do tego operacja usuń kształt. Dla tej operacji trzeba wskazać bazę, czyli bryłę, od której chcemy usunąć kształt oraz kształt, który ma być usunięty. Na panelu widoku w górnej części ekranu roboczego jest opcja Pokaż cel, które przełącza widok tylko do bieżącej geometrii danego środowiska. Widoczne zaokrąglenie, które zostało wykonane przy pomocy odniesienia do innego komponentu. Powrót na zakładkę Złożenie i podwójne kliknięcie na nazwę złożenia powoduje powrót do pliku złożenia. Ponowne sprawdzenie przenikania pokazuje brak kolizji. Pod prawym przyciskiem myszy mamy opcję włączenia bądź wyłączenia unieruchomienia detalu. Unieruchomionego detalu nie można przesunąć, nawet za pomocą funkcji przesuń. Poniżej znajduje się folder ze stworzonymi wiązaniami. Teraz przejdziemy do misy, aby zmienić promień zaokrąglenia i sprawdzić, jak wpłynie to na drugi komponent. Edycja polecenia znajduje się pod prawym przyciskiem myszy po kliknięciu na daną operację. W celu edycji promienia wystarczy tylko zmienić jego wartość i zatwierdzić operację. Zostanie ona automatycznie przebudowana. Wyjście poziom wyżej powoduje przejście ze środowiska części do złożenia. W złożeniu element podstawka posiada teraz informację, że jest przestarzały. Oznacza to, że należy przebudować złożenie w celu odświeżenia komponentów. Ukrycie misy pokazuje, że podstawka posiada również zaktualizowany promień. Wynika to z tego, że w części podstawka została odniesiona geometria misy. Po zmianie promienia misy, ta zmiana została również zauważona w podstawie. Po przebudowaniu złożenia została ona przeliczona. Obiekt jest gotowy. Po wyjściu do pliku wieloobiektowego widać, że utworzony obiekt jest złożeniem.